Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Ola i witam się z Wami razem z Barcelony. Słuchajcie, jest to jeden z ostatnich naszych dni tutaj i powiem Wam szczerze, że bardzo mi przykro, że już musimy wracać. Było bardzo fajnie. Nie nagrywałam tutaj dużo, z tego względu, znaczy może tak, nagrywałam sporo, ale nie wiem, jak to wszystko skumulować w jeden vlog, ponieważ to się tyle rzeczy działo. Ale wydaje mi się, że po prostu stworzę Wam takiego vloga z takimi widokami z Barcelony, albo po prostu nagram takie Q and A i wstawiam Wam część filmików w to Q and A. Na dzień dzisiejszy pogoda w Barcelonie bardzo się zmieniła. Dzisiaj jest pierwszy dzień, gdzie jest pochmurno i jest bardzo wietrznie. Także ja się cieszę, bo chociaż mam ten święty spokój, że nie ma cały czas słońca i się nie wnerwiam, że jest mi za gorąco. I razem z Milanowi. A Milan nam się rozchorował, słuchajcie. Podejrzewam, że jest to przez tą e, wentylację, e, przez klimatyzację. Tutaj się wchodzi do chłodnego pomieszczenia, chłodnego sklepu, potem się wychodzi, jest gorąco, potem znowu gdzieś wchodzisz i tak w kółko. Więc myślę, że to jest tego wina, ale pracujemy nad tym. Mam nadzieję, że wrócimy też spokojnie do Niemiec. A dzisiaj zabieram Was do Sitges. Jedziemy do pewnego miasteczka, znanego również jako e, miasteczko gej. <laughs> Jest to przepiękna miejscowość. Odbywają się tam co roku różne festiwale i tak dalej, i tak dalej. Także dla mnie jest to też pierwszy raz i stwierdziłam, że zabiorę Was razem ze sobą. Także zaczynam już tego vloga, nie przedłużam i mam nadzieję, że będziecie się fajnie razem z nami bawić.
Dzień dobry, witam się z Wami w ostatni dzień, a właściwie w ostatnich godzinach naszego pobytu w Hiszpanii. E, mamy godzinę czternastą i pakuję ostatnie rzeczy, pakuję, e, pakuję e, rzeczy też już do wyjazdu, plecak i takie podobne. I o godzinie siedemnastej jedziemy na lotnisko. Jak widzicie, vlogowanie mi wychodzi pół na pół, bo wczorajszy dzień Wam się też przed chwilą pokazał. I tylko i wyłącznie dlatego, bo po prostu mam tak dużo teraz do zrobienia i do ogarnięcia w mieszkaniu, że inaczej nie dam rady. Ale to będzie już taki etap końcowy. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to koniecznie to zrób, a ja Was zapraszam bardzo serdecznie na dzisiejsze popołudnie razem z nami. Słyszycie, Milan już marudzi, czas na obiad. Ogarniamy się, idziemy jeszcze na chwilę na dół do pubu i potem już jedziemy. Także zabieram Was razem ze sobą. Chodźcie. Spakowaliśmy właśnie nasz bagaż i powiem Wam szczerze, że żałuję, że nie nagrałam tego, co się przed chwilą działo. To znaczy, że jeszcze muszę się dużo nauczyć a propos vlogowania, ponieważ ledwo ten bagaż domknęliśmy, a jeszcze mam parę rzeczy, które muszę włożyć, więc na pewno znowu będę musiała otworzyć walizkę i to włożyć. Cieszę się, że mam wózek, bo po prostu do tej części, gdzie mogę schować jeszcze parę rzeczy, na pewno włożę rzeczy z walizki. Nie wiem, co takiego nakupowałam, co takiego wzięłam, że po prostu tej walizki nie mogę zamknąć. Katastrofa, ale tak to jest, jak w takiej małej walizce miesz, trzeba zmieścić trzy osoby, to jest po prostu niemożliwe. Ale um, tak, jesteśmy spakowani, mamy jeszcze dwie godzinki, zaraz sobie może zejdziemy się czegoś napić, ogarniamy się, Milan właśnie idzie do wanny. I co? Niedługo będzie adios. I takie właśnie rzeczy są najgorsze, czyli pożegnania. Na bardzo długi czas na pewno, także zobaczymy.
Have you heard about the summer snow? When it falls on you, your blood runs cold. But don't you sweat your pretty skin, 'cause it melts away for it sinks in. And you dream about this very night, when the moon runs down the summer sky. Could it be the morning of the spring?
When the sea runs dry, I start to sing. Have you heard from the sky all about it? Down the river, high tide flows around it. Through the whispers of pines, I hear them sing. The more you love, the more you live. Do you ever feel like going back when nothing seemed to be a drag? You ran until your legs gave way, then you cried and got back up again. And it's real to think that I could fly across a broken bridge in the fading light. Never thought I had on my two feet. Never had a care in the world you see. Have you heard from the sky all about it? Down the river, high tide flows around it. Through the whispers of pines, I hear them sing. The more you love, the more you live. Have you heard from the sky?